Witam po raz kolejny w programie Bez Tabu, w którym kontynuujemy temat orgazmu, tym razem z punktu widzenia mężczyzny. Moim stałym gościem jest specjalista seksuolog dr Andrzej Depko.
Dzień dobry.
No właśnie, czym jest orgazm dla mężczyzny? Jak reaguje jego ciało? Czy zawsze łączy się on z wytryskiem? I czy mężczyzna może osiągnąć orgazm poprzez stymulowanie innego narządu niż penis? O tym wszystkim w Bez Tabu. Jak reaguje męskie ciało w trakcie orgazmu? Co się z nim dzieje?
Męskie ciało w trakcie orgazmu reaguje w sposób bardziej jakby prosty. U mężczyzny orgazm związany jest z momentem ejakulacji, czyli opróżnienia, czyli wyprowadzenia nasienia z dróg wyprowadzających i wytrysku jego na zewnątrz. I ten moment takiej szczytowej przyjemności jest związany z poczuciem tego fizycznego opróżnienia, rozładowania i jednocześnie psychicznego doznania ulgi, zadowolenia, błogostanu, szczęścia.
Czy właśnie zawsze orgazm łączy się z wytryskiem i czy wytrysk zawsze łączy się z orgazmem u mężczyzny?
Nie. Oczywiście w warunkach takich fizjologicznych tak jest, że te stany są nierozerwalnie ze sobą związane, ale oczywiście istnieje cały szereg różnego rodzaju patologii, które mogą prowadzić do takiej swoistej dysocjacji, to znaczy pojawienia się orgazmu psychicznego bez fizycznego i na odwrót.
I jakie to są okoliczności na przykład?
I na przykład podczas przyjmowania niektórych leków, na przykład na depresję psychotropowych, może dochodzić na przykład do braku wytrysku i może pojawić się również brak doznań psychicznych. To również przyjmowanie tychże leków może doprowadzić, że pojawi się wytrysk, natomiast nie będzie jako pewne fizyczne opróżnienie przewodów wyprowadzających, natomiast nie będzie to powiązane z doznaniem psychicznym. Może to być na przykład w przypadku mężczyzn po operacji gruczołu krokowego, że dochodzi wtedy najczęściej do wytrysku, tak, do pęcherza moczowego, do wytrysku wstecznego, czyli na zewnątrz nie ma wytrysku, natomiast psychiczny błogostan, że oczywiście występuje i może też być czasami w stanach na przykład właśnie depresji, często nawet depresji nieleczonej, również może pojawić się taka dysocjacja orgazmu, czyli <clears throat> nie będzie orgazmu psychicznego, natomiast będzie się pojawiał fizyczny.
Internauci też często pytają o to na przykład, czym jest polucja i skąd się bierze oczywiście.
Polucja jest taką przypadłością, właściwie fenomenem okresu dojrzewania, kiedy zwiększa się poziom testosteronu we krwi, kiedy rozbudza się popęd seksualny, który był do tej pory w uśpieniu, kiedy nasze myśli jakby zaczynają krążyć wokół tematu seksualności, pojawiają bodźce erotyczne, które przez cały dzień jakby się kumulowały, teraz w czasie snu docierają do świadomości. Pojawiają się sny erotyczne i te sny erotyczne mają zdolność do wyzwalania orgazmu, który, jak wiemy, u mężczyzn jest związany z wytryskiem nasienia. W związku z tym to nagromadzone nasienie, które jest intensywnie produkowane w tym czasie, zostaje wydalone na zewnątrz w postaci polucji. Zazwyczaj polucje nie występują u mężczyzn, którzy się na przykład regularnie, młodzi mężczyźni, którzy się regularnie masturbują, zazwyczaj nie mają polucji. Polucje występują u tych, którzy na przykład z przyczyn religijnych unikają takiego zachowania. W związku z tym organizm sobie radzi sam i ten nadmiar zgromadzonego nasienia wydala na zewnątrz, co może dodatkowo skutkować tym, że niektórzy mają poczucie winy, jeżeli mają na przykład związane z takim poczuciem nadmiernej religijności i nagle pojawiają się sny erotyczne i polucje, to niektórzy mają również z tego powodu poczucie winy.
Nieuzasadnione.
No oczywiście, że nieuzasadnione. Polucje zdarzają się rzadko, bo rzadko, ale u starszych mężczyzn, na przykład wtedy, kiedy istnieje ten długotrwały okres abstynencji, nie dochodzi z różnych powodów, na przykład do zachowań masturbacyjnych i wtedy również organizm jakby reguluje sobie ten nadmiar produkcji nasienia tym, że wydala go na zewnątrz w postaci polucji.
A czy mężczyzna, podobnie jak kobieta, może osiągnąć orgazm poprzez stymulowanie innego narządu niż narząd rozrodczy, niż penis?
No tak, oczywiście, że tak się może stać. Może <clears throat> u mężczyzn bardziej wrażliwych i u których dochodzi do kumulacji napięcia seksualnego, może dochodzić na przykład do wytrysku i orgazmu, na przykład pod wpływem samych myśli erotycznych, pod wpływem, no każdy z nas ma swoje miejsca wrażliwe na ciele, niekoniecznie muszą to być narządy płciowe, czasami wystarczy pogłaskanie po karku, dotknięcie wewnętrznej powierzchni uda, pośladki, no w zależności od tego, gdzie mężczyzna ma te okolice zlokalizowane.
i gdzie w toku jego rozwoju takiego psychoseksualnego doszło do jakby zwiększonego uwrażliwienia ich, oczywiście można doprowadzić mężczyznę do orgazmu, do wytrysku, nie dotykając w ogóle narządów płciowych.
Jakie działania mogą przyspieszyć, a jakie opóźnić osiągnięcie przez mężczyznę stanu orgazmu?
No przede wszystkim przyspieszają na przykład nowe sytuacje, nowe okoliczności, nowe partnerki. Natomiast opóźniają najczęściej alkohol, bo alkohol jest toksyną ośrodkowego układu nerwowego, a od sprawności układu nerwowego zależy szybkość przełączania pomiędzy receptorami, które znajdują się na przykład w okolicy narządów płciowych, a mózgiem, który te bodźce rozpoznaje. W związku z tym, spowalniając przepływ informacji, spowalniamy również dochodzenie do orgazmu. Czasami, jak już wspomniałem, są to niektóre leki, zwłaszcza stosowane właśnie w chorobach układu nerwowego, w leczeniu depresji, w chorobach psychicznych. Czasami są to niesprzyjające warunki, okoliczności. No, na przykład jeżeli teściowa śpi za drzwiami, gdzie młodzi małżonkowie nie mają jeszcze swojego własnego lokum, a jeszcze w dodatku teściowa, która ma skłonność do nocnego spacerowania, bo nie zasypia, więc taka świadomość no, może wpływać na tyle deprymująco, że mężczyzna będzie miał problemy z dojściem do wytrysku, do orgazmu.
Internauci często pytają, czy jest jakieś działanie, czy coś, co oni mogą zrobić, bądź partnerka może zrobić. Jedni pytają o to, żeby ten orgazm przyspieszyć, inni, żeby go chwilkę chociaż opóźnić.
No, jeżeli mamy do czynienia z tak zwanym przedwczesnym wytryskiem, to przede wszystkim należy się udać do specjalisty i podjąć leczenie farmakologiczne, które spowoduje, że ten czas orgazmu się wydłuży. Te wszelkiego rodzaju metody, prawda, opisywane w internecie, różnego rodzaju uciski, są to takie opisy jakichś metod sprzed 30-40 lat, kiedy nie było innych skutecznych metod, więc jak nic nie było, to się robiło cokolwiek.
Uciski.
Ponieważ w tej chwili możemy to skutecznie leczyć. W przypadku przedwczesnego wytrysku stosujemy tylko i wyłącznie w ten sposób w tej chwili farmakoterapię. Nie stosuje się żadnych metod treningowych, bo one są po prostu nieskuteczne.
Czyli nie warto się męczyć, warto się raczej udać do lekarza specjalisty.
Kiedyś, jeszcze raz powtórzę i chciałbym, żeby to sobie nasi internauci zapamiętali. Wtedy, kiedy nie było żadnych skutecznych metod leczenia, metody, które są na poziomie leczenia, skuteczności na poziomie placebo, czyli tam około 30%, więc jeżeli Jeżeli niczym nie mogliśmy wyleczyć i osiągaliśmy leczenie skuteczność 30%, to już było coś. Ale w tej chwili, kiedy możemy 100% wyleczyć, to sięganie po metody, które dają 30% skuteczności, jest niefrasobliwe.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Moim gościem był specjalista seksuolog dr Andrzej Depko. Jeżeli chcecie zadać pytanie naszemu ekspertowi albo zaproponować kolejny temat, który moglibyśmy omówić w programie Bez Tabu, wysyłajcie maile na adres beztabu@wp.tv. Ja zapraszam też jak zwykle do rozmowy, która toczy się na forum poniżej. Dziękuję i do widzenia.